Amor mio.
Tramwajem prosto do serca? Jak najbardziej, szczególnie z portalem sympatia.pl, który wszystkim singlom postanowił dać prezent na walentynki.
Wymyśliliśmy w tym roku akcję bardzo niestandardową, która nazywa się Tramwajem prosto do serca. Chcemy, aby maksymalnie jak najwięcej krakowian i warszawiaków miało okazję nawiązać nowe, niesamowite, miejmy nadzieję, znajomości w bardzo oryginalnych i niestandardowych warunkach, a mianowicie w miłosnym tramwaju kursującym po ulicach Krakowa i Warszawy.
Nigdy mi się nie zdarzyło mieć randki w tramwaju, więc to będzie pierwszy raz.
Na miłość nigdy nie jest za późno, więc dlaczego nie? Korzystam z każdej okazji.
Ludzie siadali, rozmawiali ze sobą i co 3 minuty zmiana.
Rozmawiają, flirtują, poznają się, pytają o wszystko.
I tak panowie poznawali panie i na odwrót.
Dla podgrzania atmosfery, która i tak była gorąca,
Mamy także już pocałunki i to nie jeden, nie dwa, ale chyba nawet z 10.
Animatorzy oprócz świetnej zabawy oferowali kawę i prezenty.
Zdarza się wam w tramwaju zobaczyć dziewczynę, do której chcielibyście podejść, ale nie macie śmiałości?
Tak, oczywiście, nie raz.
Do twojego serca to jak?
Przez tramwaj do serca.
Przez umysł, przez rozmowę bardziej.
Przede wszystkim przez serce według mnie.
Dzięki całej akcji około 800 osób w Krakowie i Warszawie wzięło udział w fantastycznej zabawie, a kilkadziesiąt z nich nawiązało nowe znajomości.
Chyba się randka udała, co?
No chyba tak. Myślę, że najbardziej zadecydowało o tym to, że okazuje się, że studiujemy ten sam kierunek na tej samej uczelni, więc może takie przyciąganie.
Gdzie zabierasz koleżankę na pierwszą randkę?
No na pewno jakieś złote tarasy, coś w tym stylu, jakaś droga knajpka.
Nie wiem, co będzie z tego. Zobaczymy.
Myślę, że historia będzie jedną z oryginalniejszych historii Poznania, jeżeli faktycznie po tej wspaniałej akcji będą parą, bądź może związkiem małżeńskim, na co oczywiście liczymy i wszystkim uczestnikom tej zabawy tego życzyliśmy i taki tego był oczywiście cel.
Bardzo wszystkich już dzisiaj serdecznie zapraszam na kolejną imprezę za rok.
Amor mio, amor mio.